Żeby był głos, to trzeba włączyć mikrofon, więc jeszcze raz, <laughs> siemanko. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Powiedziałem wcześniej, że sezon ekstraligowy zakończył się z przytupem i potem zadałem pytanie, czy aby na pewno, ale jedno jest tutaj pewne. Zakończył się, a więc to czas na podsumowanie naszych zmagań w ELIGA Manager. Witajcie jeszcze raz, szybciutko przedstawię, przywitam się z każdym, kto się u nas na czacie przywitał. Jest Mateusz, jest Patryk, jest S M, jest Daniel. Siema, witajcie! Dajcie znać, że oglądacie tego live'a, zostawcie łapkę w górę, przywitajcie się tutaj z nami wszystkimi. No i co? I zaraz zobaczymy, jak tam wszystkie te nasze zmagania wyglądały, które zajęliście miejsca. Oczywiście standardowo możecie pisać to na naszym tutaj czacie. Sam jestem ciekaw, jak Wam poszło. Oczywiście, pomimo tego, że zagraliśmy dwadzieścia kolejek, dalej nie pamiętam niektórych nazw i do kogo one należały, tak więc sorry, ale jest tego po prostu zbyt dużo, tak więc Tomek się tutaj pojawił. Cześć Tomku. No i co? Chyba nie będziemy przedłużać, nie? Startujemy, startujemy z analizą naszych grup. Czekajcie, już sobie to wszystko przeklikuję. Miejmy nadzieję, że teraz też będzie głos. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Chyba powinno być wszystko git. Dobrze, jest git. Tak więc nasze grupy prezentują się następująco. siedemdziesiąt siedem drużyn, siedemdziesięciu siedmiu śmiałków podeszło do rywalizacji w naszych grupach i na ostatniej pozycji banda świrów. No i dalej możecie zerkać i patrzeć, jak to u Was wyglądało. Więc jedziemy, jedziemy do góry i pomalutku niech każdy z Was napisze, kiedy jego drużyna tutaj się pojawiła.
Ja co prawda wiem, jak wyglądało top trzy, zaraz do tego dojdziemy, natomiast nie do końca pamiętałem, jak wyglądały kolejne miejsca, tak więc czekam, czekam na to, co napiszecie na czacie. Teraz go aktualnie nie widzę, ale będę widział zaraz, no bo teraz jestem na karcie, w której scrolluję sobie właśnie tę naszą tabelę, tak więc zaraz będzie top dziesięć i tutaj te nazwy drużyn już wszystkie przeczytam, a więc dziesiąte miejsce Pablowia, tysiąc czterysta siedem punktów. Na dziewiątej pozycji nie kto inny, tylko Goat Warrior, nasza moderatorka Kasiula, tysiąc czterysta osiem punktów. Miejsce ósme Patrykowski, tysiąc czterysta dziewiętnaście. Miejsce siódme to Toruńska Elana, tysiąc czterysta trzydzieści cztery punkty. No już trochę więcej niż Patrykowski na poprzedniej pozycji. Miejsce szóste S W T Konin, tysiąc czterysta trzydzieści siedem. Miejsce piąte Kacprix, tysiąc czterysta trzydzieści osiem. No tutaj jest naprawdę minimalna różnica, jednym punktem na piątym miejscu. No, zobaczmy, co jest dalej. Miejsce czwarte For Fun tysiąc czterysta pięćdziesiąt dwa. No i teraz top trzy, moi drodzy, top trzy na trzecim miejscu Pomposie, Pomposie tysiąc czterysta pięćdziesiąt, tysiąc czterysta pięćdziesiąt osiem punktów, miejsce drugie Żużlowy Dominator, czyli ja, tysiąc czterysta sześćdziesiąt jeden punktów i United Stars tysiąc czterysta osiemdziesiąt trzy. Tak to się wszystko, moi drodzy, zakończyło. Top trzy znamy, top dziesięć również. Piotrka widzę tutaj na pozycji, czekajcie, dziewiętnastej. W zeszłym roku szło mu bardzo dobrze, w tym roku już tak nie do końca, no ale ja przejąłem pałeczkę klepania bardzo dużej ilości punktów, no i jak widać wyszło to tak, jak wyszło. Okej, moi drodzy. Top trzy miejsca zostaną nagrodzone. Tego nie mówiliśmy przez cały rok praktycznie, ale jednak udało nam się odnaleźć jakieś fajne tutaj rzeczy w zakamarkach naszych magazynów, czyli w moim pokoju w Polsce. I okazało się, że mamy jeszcze trochę kubków, które mieliśmy w zeszłym roku. No i jeszcze kilka szalików Startu Gniezno zostało. A więc zrobimy myk taki, że pierwsze miejsce dostanie kubek, czyli United Stars, kubek i szalik Startu Gniezno. Dorzucę do tego jeszcze mało jakiś gifcik. No i miejsce trzecie, no miejsce drugie powinno też dostać, ale że jestem to ja, no to, to, to nie. No i miejsce trzecie dostanie nasz kubeczek i jakiś drobny upominek. Tak to zrobimy. Tak więc United Stars, Pomposie, menadżerowie tych drużyn proszeni są o napisanie wiadomości prywatnej na Instagramie, na Facebooku, ewentualnie na maila. I potrzebuję screena, że wy to wy, ze względu na to, że ostatnio jak losowaliśmy szaliki i wejściówki na mecz Startu Gniezno na kanale Zakręceni w Lewo, było kilku koleżków, którzy myśleli, że jesteśmy sprytnie, ma-, mało sprytni i próbowali wyłudzić takie rzeczy. A więc tak, trzeba potwierdzić, że wy to wy, swoja tożsamość musi być tutaj potwierdzona, bo inaczej się po prostu nie dogadamy. Zaznaczam, że te nagrody zostaną wysłane dopiero W przyszłym tygodniu, mam nadzieję, jeśli nie, to w poniedziałek najpóźniej. Teraz ponownie jadę do Polski, będę tam pięć dni, więc ogarnę ten temat. Wysłanie dwóch paczek to nie jest jakiś wielki myk, natomiast dogranie tego wszystkiego i zorganizowanie, no to może być troszeczkę inna rzecz, bo jadę na wesele, więc mogę mieć pełne ręce roboty i nie tylko roboty, ale tak, <laughs> będzie to wysłane, myślę, że w tym tygodniu, czwartek, piątek, w tych dniach powinno się to wydarzyć, tak więc proszę odezwijcie się w wiadomościach prywatnych. No i co? Wracamy tutaj do tego okna głównego, o, żebym był większy, żebyście mnie lepiej widzieli. Co my tutaj mamy na czacie? Moi drodzy, patrzymy. Deliver się przywitał, siema, przywitał się również Patryk. Deliver zajął dwudzieste czwarte miejsce. W W E Super Champion. Jak działa K S M w ELIGA Manager? W przyszłym roku na początku sezonu będzie K S M z końca tego sezonu, czy z trzech, czy tam pięciu lat zaliczany? Świetne pytanie, natomiast wydaje mi się, że powinien to być K S M zaliczany z końca zeszłego roku. Tak przynajmniej było teraz, o ile się nie mylę. Może tutaj być jakiś minimalny, mm, jakaś minimalna różnica, natomiast będzie to wszystko, myślę, w bardzo podobnych granicach rozkminione. Kasia się przywitała, hejka. W W E Super Champion to piąte miejsce na koniec, super. Daniel pisze, że był dwudziesty trzeci, no i spoko. Pojawił się Karol, cześć Karol. Dawid się też tu pojawił i trzydzieste miejsce, udało się top trzydzieści. No gratulujemy, każdy z nas ma jakieś cele, które zrealizował, niektórych się nie udało zrealizować, a tutaj <laughs> nie, nie mamy Deliverze siedemdziesięciu siedmiu kubków. W zeszłym roku za te wszystkie donaty, które zebraliśmy na ELIGA Manager, czekaj, nie pamiętam ile dokładnie tam żeśmy zebrali, no jakoś też ponad tysiąc złotych, wyprodukowaliśmy dwadzieścia pięć kubków, z tego co pamiętam. K J wspierający od trzech miesięcy, kibic, cześć, witaj, fajnie, że jesteście tutaj w naszym gronie zacnych wspierających, bardzo nas to wszystko cieszy, bo każdy, kto zostaje wspierającym, wspiera hehe, naszą pracę i, i cieszy nas to jak najbardziej. S M pyta, czy do Polski przyjeżdżamy tylko na wesele. Tak, tak, tylko na wesele. Przynajmniej ja, Piotrek jest teraz w Polsce, dlatego jestem sam. Nawet nie wiem, czy w tym momencie nie, nie leci w samolocie, bo miał wracać w dniu dzisiejszym. Nie, czekajcie, on wraca jutro, wraca w niedzielę, chłopi, w poniedziałek, chłopino, więc jeszcze nie, jeszcze ostatnie dni na mm, ojczystej ziemi, że tak to określę, więc, yy, więc tak, ja lecę w czwartek i, i, i będę tam do poniedziałku tak samo, więc no. Kuba, top dwieście pięć byłeś, super, ja byłem sześćdziesiąty czwarty chyba w całych rozgrywkach w tym roku, więc nie najgorzej. Ciekawi mnie nasz zwycięzca, które to było miejsce, aż sobie wezmę i sprawdzę, jak United Stars zakończyło rywalizację w ELIGA Manager. Ta, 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 ta. Co my tu mamy? Tak, ja mam tutaj sześćdziesiąte czwarte miejsce, sobie zerknę pozycję w lidze i szukamy United Stars. Gdzie ty jesteś, mój drogi człowieku? Było to miejsce Dobra, jestem ślepy albo niewidomy, poczekajcie. Jest, dwudzieste dziewiąte miejsce, dwudzieste dziewiąte miejsce, najlepszy zawodnik w naszych grupach zajął dwudzieste dziewiąte miejsce, a warto pamiętać, że trzydzieści pierwszych miejsc zostało nagrodzonych jakimś drobnym upominkiem. Wiadomo, top dziesięć dostawało zegarki, pieniądze, talony, inne <laughs> dziwne rzeczy, natomiast do trzydziestego miejsca była jakaś czapka do wygrania, tak więc tutaj United Stars nie dość, że zgarnął kubek żużlowego degustatora i mały i szalik Startu Gniezna i mały upominek, to jeszcze czapeczkę od Ekstraligi, tak więc fajnie. Kajot pisze, że awansował do ligi A, a grał pierwszy raz, dwieście dziewięćdziesiąte dziewiąte miejsce. Dawid, ja w generalce tysiąc sto czterdzieste piąte miejsce, a w typerze sto osiemdziesiąte pierwsze. Ładnie, liga utrzymana, super, gratuluję. Ja się w typera szczerze mówiąc nie bawiłem. Zobaczymy, może w przyszłym roku utworzymy sobie jakiegoś typera takiego naszego wewnętrznego, bo nie chcielibyśmy się znowu wspierać, wspomagać aplikacją Ekstraligi, tak jak przy Liga Manager, bo doskonale zdawaliśmy sobie sprawę, że tylko trzydzieści drużyn może grać. Tutaj było siedemdziesiąt kilka, a więc musielibyśmy mieć aż trzy grupy, prawda? Więc byłoby to troszeczkę ciężkie do moderowania, tak czy inaczej zrobiliśmy to w taki sposób i prawdopodobnie tak samo będzie wyglądała Liga Manager w przyszłym roku, o ile będzie, chociaż nie wydaje mi się, żebyśmy mieli zrezygnować z tego pomysłu, bo jednak jest to jakaś fajna rywalizacja między nami, tak więc wydaje mi się, że, że na spokojnie. Hmm, patrzę sobie, co wy tu piszecie jeszcze dalej. Kuba pisze, że był chyba dwieście czwarty, a w zeszłym roku tysiąc dziewięćset, więc jest lepiej, zdecydowanie. To jest duży skok, jeśli chodzi o klasyfikację generalną. Krzysiek, siemanko wszystkim, cześć Krzysztofie i Krzysztof M, dobry wieczór, posłucham managierów. No i gitara, panie Krzysztofie, panie menagierze, w przyszłym roku również chciałbym, żebyś dołączył do grona menagierów. Kogoś, ktoś się źle czuje na zewnątrz, dziwne dźwięki się, y, są wydawane, nie, nie, nieważne. Deliver, ja chciałem być w top tysiąc generalnej, a ukończyłem dziewięćset trzydziesty pierwszy, więc sezon udany. No widzicie, to są właśnie te cele, które, które mieliśmy do zrealizowania i każdy z nas w większym bądź mniejszym stopniu te cele zrealizował. Krzysiek mówi, że spadł do Ligi B. No trudno, no czasami też taki jest. No ktoś musiał spaść, słuchaj, jesteś z Krosna, więc coś o spadku wiesz. Hehe. A Kasia mówi, że to był sezon ogórkowy. Ty też pierwszy raz grałaś z tego, co pamiętam, Kasiu. Tak więc, no spoko, fajnie, fajnie, że e, pobawiliśmy się po raz kolejny, kolejne emocje, kolejne zmagania, no i, no i czekam jeszcze chwilę na to, co, co chcecie tutaj powiedzieć na czacie, pogadajmy sobie chwilkę, bo w sumie jest niedziela, wolny wieczór, tak więc czemu by tutaj nie poświęcić się y, wspólnemu spędzeniu czasu na jednym z ostatnich live'ów w tym roku, sorry, ale prawdopodobnie tak będzie. Natomiast niebawem będę miał dla Was małą niespodziankę i myślę, że spędzimy sobie jednak trochę czasu w innej formie, ale to jeszcze muszę ogarnąć parę rzeczy. Tak więc <clears throat> Krzysiek, Krzysiek mówi, że nie dołączy, ja nawet awansu na laika żużlowego nie dostanę. Słuchaj, ja cię mianuję, ja jestem ojcem dyrektorem, więc ja mogę cię mianować na laika żużlowego. Nie ma sprawy. Poza tym, zawsze oglądając live z Ligi Manager u nas, możesz się czegoś dowiedzieć i w jakiś sposób ustalić sobie skład, więc to nie jest aż tak trudne przy pomocy siedemdziesięciu siedmiu menadżerów i mniej Piotrka, więc, więc yy, myślę, że ogarniesz.
Tak, Emil ogarnął, jak ktoś go wziął na początku, zgadza się. Czy będzie scyzoryk, czy ciężko z tym zapisem? Jak pojadę do Polski, zabiorę ze sobą dysk i mam nadzieję, że uda się to wszystko odzyskać. Czy da się gdzieś zobaczyć, jakie nagrody za top trzydzieści były? Widziałem gdzieś artykuł na stronie Ekstraligi i stąd to wiem. Musiałbyś wejść na stronę Ekstraligi, tam było napisane, w jaki sposób zostaną nagrodzeni poszczególni gracze. Rafał, jakie plany na kanale do końca roku? Pyta Karol. O tym mówiłem już kilkukrotnie. Nie wszystko mogę Wam powiedzieć, natomiast będziecie zadowoleni. Będzie trochę podsumowań, będzie trochę wybiegania w przód, będzie dużo rolek, bo spodobało mi się to, e, robienie tych rolek, więc tak, rolki się na pewno będą pojawiały, jakieś drobne, krótkie ciekawostki się pojawią. Będzie co oglądać. Proszę się nie martwić, pewnie zagramy sobie znowu w kółko i krzyżyk. Raczej powinien wrócić scyzoryk, jeżeli uda mi się ten zapis odzyskać. Tak więc na luzie. Może nie będzie to tak wielkie i spektakularne, natomiast będziemy. Będziemy, nikt tutaj nie zawija wrotek i nie będzie siedział gdzieś, wiecie, zapadnięty w sen zimowy w jaskini i tak dalej. Um, Kuba, to pytałeś. Emil na pewno starto, startowy K S M dziewięć osiemdziesiąt, więc dużo na przyszły rok. No właśnie, no dziewięć osiemdziesiąt K S M na przyszły rok może to być dużo. To fakt. No ale kogoś trzeba będzie wybrać. Zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie się układało w przyszłym sezonie. Dobrze, co chcecie jeszcze e, powiedzieć, co chcecie napisać, może chcecie jeszcze o coś zapytać, dajcie proszę znać, tutaj już piętnaście minut gadam do Was, e, trochę mówiąc szczerze, wy, pokończyły mi się wątki, tak więc myślę, że e, poodpowiadam sobie troszeczkę na Wasze pytania. Mamy, tak jak powiedziałem, trochę czasu, jest niedziela wieczór, tak więc śmiało, możemy sobie jeszcze chwilę tutaj spędzić. Ja cały czas czekam na, na wiadomości od zwycięzców i tak jak powiedziałem, jak będę w Polsce od czwartku, te nagrody do Was zostaną wysłane, tak więc na spokojności. Proszę mi tam nie krzyczeć za oknem, jakieś dzieci tam biegają. Wy tutaj o Hampelu, a ja o transferach wiecie co mam do powiedzenia. No, no, czat, jakieś pytania? Coś chcecie? Bo jak nie, to zaraz pójdę sobie stąd. Nie będzie suchara. Jak wbijesz mi, Karol, sto łapek w górę, to będzie. Krzysiek, z innej beczki. Kto oglądał pierwszy odcinek B Z Taśmy Prawdy w C plus? Jakie e, wrażenia? Nie, nie oglądałem, mówiąc szczerze, i nie jestem pewny, czy obejrzę, ale może obejrzę, nie wiem. Na razie mam inne rzeczy na głowie, a wierzcie mi, jest ich sporo. Dziś bardzo intensywny dzień, od siódmej trzydzieści jestem tak naprawdę na nogach i czuję, że już mnie trochę spanko łamie, a cały czas w biegu. Rzeczy do roboty mam nawet w niedzielę. S M, co myślisz o starcie Bartka w finale? Silnik Kosmos, co nie? No No tak, no co ci mam powiedzieć, fantastyczne zawody, w ogóle Guru Stats dodał statystyki z tego, z tego turnieju, czterdzieści osiem mijanek, najwięcej w tym sezonie i to w Toruniu, i to w Toruniu. Czy wy zdajecie sobie sprawę, jakiego fantastycznego widowiska byliśmy wszyscy wczoraj świadkami? To nawet na papierze wyglądało fenomenalnie, no a na koniec jeszcze wyścig finałowy decydował o złotym medalu Bartka Zmarzlika, więc czego chcieć więcej, moi drodzy? Naprawdę wszystko fajnie wyglądało. Start Gniezno raczej nie wejdzie do pierwszej ligi, znowu Pickering tragedia, zgadza się. E, tutaj Pickering się nie popisał, zresztą wszyscy seniorzy się nie popisali, no bo jeżeli seniorów zastępujesz juniorami i robisz za nich rezerwy taktyczne, to wiedz, że jest źle. E, I jeżeli przegrywasz na własnym torze czternastoma punktami, to jest tragicznie. Ale pamiętajmy o tym, że nie jest, nie jest do końca pewne, czy P S Ż Poznań pojedzie w pierwszej czy w drugiej lidze. Jeżeli pojedzie w drugiej, ktoś będzie musiał dostać zaproszenie do, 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 do pierwszej ligi żużlowej i niewątpliwie, że Start Gniezno z takiego skorzysta. Nie wiem, nie pracuję w klubie, nie wiem, nie pytałem, natomiast jest taka możliwość. Tak, Deliver pisze, że nie było wczoraj go na live'ie i korzystając z okazji dziękuję za super robotę przez cały sezon. Ja również dziękuję, dziękowaliśmy sobie wczoraj, tak więc po prostu powtórzę, że dziękuję, że byliście z nami przez ten, ten, ten cały sezon i że dzielnie znosiliście wszystkie trudy razem z nami. Ile jest odcinków tego B Z? Nie wiem, nie oglądałem. Krzysiek jeszcze oprócz tego, nie, a propos tego, fajny pierwszy odcinek, Łebek parę lat i kółka kręci na kładzie, albo pokonuje dryblasów na minitorze, polecam. Rafi, czy Falubaz utrzyma się w Ekstralidze? Yy, S M, czy znasz skład Falubazu Zielona Góra? Taki podpisany, taki wiesz, wszyscy na legitnie są już podpisani, nie, ten. Poza tym Falubaz jeszcze nie awansował. A wiem, że, że to zrobi, bo no nie wyobrażam sobie, żeby nie obronili dziesięciopunktowej zaliczki u siebie na torze z pierwszego meczu. Tak, dziesięć, pięćdziesiąt, czterdzieści tam było? Być może, no nieważne. Tak czy inaczej, nie wiem, nie znam składu. Poznam skład, to Ci odpowiem na to pytanie. Będą składy, analiza i przewidywania na kanale Zakręceni w Lewo i na pewno będziemy o tym wszystkim rozmawiać. Na ten moment pomidor, nie wiem, nie znam się. O, wiem, że nie, ale takie dywagacje odnośnie tych Beniaminków. No wiesz, no mówię, no wszystko będzie zależało od składu, no. Rywalizacja będzie na pewno. Myślę, że nawet ta liga będzie ciekawsza niż w tym roku, bo jednak rokrocznie ci Beniaminkowie troszeczkę inaczej wyglądają po, po Ostrowie, który nie zdołał wygrać żadnego meczu, nie zdołał zdobyć nawet punktu, po, po Krośnie, który w tym roku zdobył tych punktów kilka. Kto wie, czy Falubaz tutaj nie wejdzie i nie będzie drużyną, która na przykład walnie dziesięć i, i może będzie całkiem sympatycznie. Ja pamiętam, jak Unia Tarnów spadała do ligi niżej, to był sezon dwa tysiące siedemnasty bodajże. Oni spadając mieli punktów dziesięć, więc no, da się, da się mieć całkiem fajną i wyrównaną ligę i niewykluczone, że w tym sezonie taką zobaczymy, ale mówię, trzeba poczekać na składy, trzeba poczekać na to, co wydarzy się w listopadzie.
Tak, Dawid mi już napisał skład Falubazów. Fajnie, cieszę się, że tak on będzie wyglądał. Kasiula, za rok to robimy składy od nowa, pisze Krzysiek. Tak, a kto spadnie? Tylko że spadnie skąd? I kurde, mówię, że nie wchodzę w składy, a wy mnie pytacie, jaki będzie miał skład P S Ż Poznań. Przed chwilą powiedziałem, że nie wiadomo, czy oni w ogóle wystartują. Proszę, nie zadawajcie mi tego typu pytań, bo i tak wam na to nie odpowiem, bo nie wiem. Krzysztof pisze, a kiedy robisz zlot ojcze prowadzący w Częstochowie albo w okolicach? Nie wiem. Prawdopodobnie nie w tym roku już. Myślę, że w przyszłym roku takie coś może się wydarzyć. Kiedy zlot w, zlot w U K? Again, nie wiem. Nie planowaliśmy, nie planowaliśmy w tym roku już robić żadnych tego typu sytuacji. Plan na zlot w U K był przy okazji Grand Prix w Cardiff, natomiast no, czas nas troszeczkę tutaj poróżnił z Adamem i z Piotrem i nie, nie byliśmy w stanie się spotkać w jednym miejscu. Zresztą tak samo jak w Bydgoszczy. Teraz w tym roku będę chciał zrobić tak, żeby do tej Bydgoszczy, Bydgoszczy zawitać mimo wszystko. No, może, może się pojawimy w Bydgoszczy, no ale w Częstochowie, w Częstochowie taki zlot być może się pojawi. Nie wiem, na ten moment mówię, nie planowałem takich rzeczy, skupiamy się troszeczkę na czymś innym. Sezon był mocny, długi, intensywny i uwierzcie mi, chciałbym odpocząć chociaż trochę, bo, bo jak sobie policzyłem, ile godzin tygodniowo kosztowało mnie pójście do pracy, zrobienie wszystkich rzeczy, które mam do zrobienia, jeszcze poprowadzenie kanału, to, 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 to było tego dużo. No, coś jeszcze chcecie tutaj ode mnie, moi drodzy? Pytajcie śmiało. A jak nie mamy tutaj nic do, do zapytania i do omawiania, to będziemy się po prostu żegnać. Ja tylko przypomnę o tym, żeby zwycięzcy, znaczy drużyny z miejsca pierwszego i trzeciego odezwały się do mnie na maila, na Instagrama, na, na Facebooka i na pewno dogadamy się co do wysłania paczek. No, generalnie myślę, że to był całkiem spoko sezon. Jak Pogoń Szczecin pięć zero z Lech Poznań? Co ty gadasz? Sobie wejdę zobaczyć. To chyba mnie tutaj oszukujesz, kolego. Oni w ogóle dzisiaj grali? O kurcze. Hehe. O, ale jakie w ogóle tutaj rzeczy w Szczecinie. pięć zero, faktycznie. Tego się nie spodziewałem. Hm. Niezłe rzeczy.
O jakiego live'a pytasz, drogi S M-ie? Jaki live Cię interesuje w tym roku? Z Ligi Manager już nie będzie, z rozgrywek żużlowych nie. Jeśli już, to pogramy sobie w Scyzoryka Kielce, albo po prostu pewnego pięknego wieczoru odpalimy sobie live'a i pogadamy o wszystkim i o niczym. Może zrobimy live'a odnośnie transferów, nie wiem. Na pewno coś się jeszcze pojawi, jeśli chodzi o live'y, więc, więc po prostu miejcie oczy otwarte i tak będziemy pewnie pisać o tym na naszych mediach. Tak, po transferach jest bardzo możliwe, że, że takie coś się wydarzy. Tak, tutaj mogę powiedzieć z dużą dozą prawdopodobieństwa, że coś takiego się pojawi. Myślę, że tak. Myślę, że tak. W zeszłym roku był. A jeśli nie będzie to live, to być może będzie to po prostu odcinek jako taki podsumowujący, ale wydaje mi się, że, e, że będzie to lepiej zrobić w formie live'a, bo wiecie, live to zawsze jest forma interakcji, będziemy mogli poczytać to, co macie wy, no właśnie, tak jak piszesz, będą dyskusje, to, co będziecie, będą mieli widzowie do powiedzenia i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że, że takie coś można będzie zrobić, tylko że no też trzeba wziąć pod uwagę, że no jednego live'a na trzy ligi to nie ogarniemy, albo będzie on trwał siedem godzin, więc też trzeba wziąć to pod uwagę, że to będzie tak ogólnie, a nie będziemy analizować tego na live'ie w sposób mocno szczegółowy, co nie? Tak, Krzysiek, jeszcze będzie live z ostatnimi zapowiedziami, ale to na kanale u Adama, tak? Na Zakręconych w Lewo. Ja mówię cały czas w imieniu kanału Żużlowy Degustator. Czy będzie live na pięć tysięcy? Świetne pytanie. I to może nie być głupi pomysł. Taki live, wiecie, dziękczynny, że tak to określę. Moglibyśmy sobie troszeczkę porobić jakichś dziwnych rzeczy. Zresztą wiecie, że live'y niezwiązane z, z żużlem czasami bywają zabawne. Tak więc kto wie, jakiegoś drunk streama <laughs> zrobimy czy coś. Nie no, żartuję, nie wejdziemy tutaj na drunk streama. No tak, no Adama będzie, prawda, żużla cyklicznie, więc wiecie, no. Będzie, będzie, będzie troszeczkę tutaj takich rzeczy jeszcze. Okej, misiaczki, dwadzieścia pięć minut. To by było na tyle. Dziękuję Wam za to, że pojawiliście się na tym live'ie, za wszystkie łapki w górę, no i za cały sezon, za który już dziękowałem kilkukrotnie, no ale wypadałoby podziękować po raz kolejny, tak? Fajnie, fajnie, że byliśmy razem tutaj wszyscy przez te kilka długich miesięcy. No i co? Pięciu tysięcy do końca sezonu nie wbiliśmy, ale było blisko. No, za blisko jeszcze nie płacą, jak mówi Piotrek. Tak czy inaczej, myślę, że i tak było całkiem spoko. To było na tyle. Trzymajcie się ciepło i czekam cały czas na Wasze wiadomości. Pozdro, miłej niedzieli.